Dzień dobry. Nazywam się Magdalena Jasiniak i w ramach dzisiejszego spotkania chciałabym Wam trochę opowiedzieć na temat giełdy i psychologii inwestowania. O co chodzi w inwestowaniu? Najczęściej o to, żeby osiągnąć zysk, czyli mówiąc potocznie zarobić, kupić tanio i sprzedać drogo. Obecnie możliwości inwestycyjnych jest bardzo dużo, a dostęp do wiedzy powszechny. Inwestowanie jest rezygnacją z bieżącej konsumpcji na rzecz przyszłych zysków. Jest to zaangażowanie posiadanej nadwyżki finansowej na określony czas, aby w przyszłości otrzymać zwrot powiększony o dodatkowe korzyści, które rekompensują nam ten upływ czasu, na jaki zdecydowaliśmy się dokonać inwestycji. Ta rekompensata powinna również uwzględniać inflację oraz ewentualne ryzyka. Inwestowanie na giełdzie jest jednym z możliwych kierunków inwestowania. Charakteryzuje się relatywnie wysokim ryzykiem i wymaga od inwestora dużej wiedzy i umiejętności. Jak się za chwilę przekonacie, wiedza i umiejętności to nie wszystko, dlatego że w 90% za ten sukces inwestowania odpowiada psychologia. Na giełdzie można kupić nie tylko akcje, ale również obligacje, kontrakty terminowe i inne instrumenty pochodne. Akcje są własnościowym papierem wartościowym, co oznacza, że ich posiadacz staje się właścicielem części majątku spółki, która akcje te emituje. Może on czerpać zyski z wypłacanych dywidend lub sprzedać akcje, gdy ich wartość wzrosła o oczekiwaną przez niego wartość. Na wykresach giełdowych można odczytać podstawowe informacje związane ze zmianą ceny akcji w określonym przedziale czasowym. Na ich podstawie można określić kierunek, w jakim może zmieniać się cena, czyli czy będzie rosnąć, czy spadać, czy utrzymywać się na względnie stałym poziomie. Ceny akcji zmieniają się z dnia na dzień, z minuty na minutę. Wydają się nieprzewidywalne i chaotyczne. Można jednak wskazać pewne czynniki, które powodują zmiany cen akcji. Przede wszystkim na cenę akcji wpływa popyt i podaż. Popyt odzwierciedla ilość akcji, jaką inwestorzy są gotowi kupić po określonej cenie. A podaż to z kolei ilość akcji, jaką sprzedawcy są skłonni sprzedać po tej cenie. Co jednak skłania inwestorów do zakupu akcji i na jakiej podstawie podejmują oni decyzje inwestycyjne? Giełda wycenia przyszłość, a zatem motywem zakupu akcji przez inwestorów są ich oczekiwania co do wysokości ceny akcji w przyszłości. Oczekiwania te zmieniają się w zależności od wielu czynników. To jest decyzja zarządu spółki co do jej dalszego rozwoju, zmiany planów inwestycyjnych spółki, opublikowanie przez nią wyników finansowych i tym podobne.
Na oczekiwania inwestorów co do zmiany ceny ma wpływ również otoczenie makroekonomiczne, a zatem wszelkie informacje z rynku, jakie mogą mieć wpływ na działalność spółki. To jest wzrost cen w gospodarce, czyli znana nam inflacja, czy zmiana stóp procentowych, które wpływają na koszt długu spółki, którymi ona się finansuje. Również decyzje polityczne, zachowania konkurencji i wiele, wiele innych. Pod wpływem wystąpienia tych czynników inwestorzy decydują się, czy skupować akcje z rynku i wtedy ich cena będzie rosła, ponieważ jest coraz więcej chętnych do kupienia ograniczonej liczby akcji, czy sprzedawać, a wtedy cena akcji maleje, ponieważ jest coraz mniej chętnych do ich posiadania i straciły one swoją atrakcyjność inwestycyjną w danym czasie. Pomimo że istnieją narzędzia pozwalające z dużym prawdopodobieństwem ocenić kierunek zmian ceny akcji, inwestorzy ulegają tak zwanym skrótom myślowym w celu podjęcia szybkich decyzji, co często prowadzi do błędów inwestycyjnych. Mało świadomy inwestor nie wie, kiedy ma do czynienia ze złudzeniem i nie potrafi go skorygować. Decyzje inwestorów mogą być zatem bardzo nieracjonalne. Za brak racjonalności w podejmowaniu decyzji odpowiadają tak zwane uproszczone schematy myślenia i uleganie emocjom, których na giełdzie nie brakuje. Uproszczone schematy myślenia to też wynik tego, że nasz mózg jest w stanie przetworzyć tylko ograniczoną liczbę informacji. Napływających informacji do inwestora na temat funkcjonowania spółki, na temat zmian ekonomicznych, czy różnych opinii ekspertów i przewidywań co do zmiany kursu akcji w przyszłości jest bardzo wiele. Nie jest on w stanie w sposób fizyczny przetworzyć wszystkich tych informacji, aby rzetelnie i racjonalnie podjąć decyzję. Dlatego też mózg często w sposób naturalny idzie na skróty. Zobaczmy, jak działa mózg na kilku przykładach. Zobaczycie tutaj parę pytań testowych. Nie ma niewłaściwych odpowiedzi. Wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. Ważne jest to, aby udzielić takiej, która przychodzi na myśl w pierwszym momencie. Czyli zdać się trochę na intuicję i na pierwszą myśl, która się w głowie pojawi. Pytanie pierwsze. Oszacuj wynik mnożenia następującego ciągu cyfr. Pytanie drugie. Bierzesz udział w loterii i otrzymujesz $1000. Co wolisz? Zatrzymać sobie $200? Czy może z 60% szansą stracić otrzymane $1000, czyli z 40% szansą zatrzymać otrzymane $1000? Wybierasz odpowiedź A czy B?
Pytanie trzecie. W mieście działają dwa przedsiębiorstwa taksówkowe. Zielone taksi, 85% taksówek w mieście i taksi niebieskie, 15% taksówek w mieście. Świadek nocnego wypadku zakończonego ucieczką kierowcy taksówki twierdzi, że samochód był niebieski. Sąd zbadał wiarygodność tego świadka w tych samych okolicznościach, które istniały w noc wypadku i stwierdził, że świadek prawidłowo zidentyfikował każdy z dwóch kolorów w 80% przypadków i nie zaliczył 20% przypadków. Jakie według Ciebie jest prawdopodobieństwo, że taksówka biorąca udział w wypadku była niebieska, a nie zielona? Pytanie numer 4. Ponownie bierzesz udział w loterii. Otrzymujesz $1000 i co wolisz? Na pewno stracić $300? Czy z 60% szansą stracić otrzymane $1000, ale z 40% szansą zatrzymać otrzymane $1000? Wybierasz odpowiedź A czy B? Pytanie piąte. Ponownie spróbuj oszacować wynik mnożenia następujących cyfr. A teraz omówimy wyniki testu. Pytanie pierwsze i piąte. Oszacuj wynik działań. Jeżeli udało Wam się zauważyć, że wskazane ciągi cyfr są tak naprawdę takie same i podaliście ten sam wynik, no to brawo. Z reguły jednak ten test przeprowadza się w taki sposób, że jednej grupie pokazuje się tylko jeden ciąg cyfr, a drugiej grupie badanych drugi. Wyniki są wtedy rozbieżne. Średnio wynik pierwszego działania szacowany jest na 512, a drugi około 2250. Jest to bardzo duża rozbieżność. Pamiętajmy o tym, że jest to dokładnie to samo działanie. Dlaczego jest taka rozbieżność w wynikach i z czego ona wynika? Odpowiada za to tak zwany efekt kotwiczenia na liczbach oraz efekt cyfr lewostronnych. Ponieważ czytamy od lewej do prawej, nasz mózg w pierwszej kolejności odnotowuje sobie informacje zawarte w kilku cyfrach. Jeżeli w pierwszym przypadku cyfry z lewej są mniejsze, mózg uznaje to automatycznie jako niższy wynik. Natomiast w drugim przypadku cyfry są większe, więc mózg szacuje ten wynik jako wyższy.
Pytanie numer 2 i 4. Loteria. Pytania te są niemal jednakowe, z tą różnicą, że w pierwszym przypadku akcentowany jest zysk, czyli możliwość zatrzymania z całą pewnością $200, a w drugim strata. W pierwszym przypadku częściej wybieraną odpowiedzią jest odpowiedź A. Natomiast w drugim przypadku dużo częściej wskazuje się na odpowiedź B. Wynika to z awersji do straty. Unikanie strat może skutkować przetrzymywaniem pozycji na giełdzie w oczekiwaniu na odwrócenie trendu, co często skutkuje niestety jeszcze większą stratą. Człowiekowi bardzo trudno jest przyznać się do mylnie podjętej decyzji, a równocześnie lęk przed stratą i awersja do niej powoduje, że oczekuje on w nadziei odwrócenia trendu, tym samym popełniając błąd. Pytanie numer 3. Taksówki. Prawidłowa odpowiedź to 41%. Oczywiście nie chodziło tutaj o przeprowadzenie rachunku prawdopodobieństwa i wskazania z dużą precyzją właściwego wyniku, ale o oszacowanie go. Najczęściej prawdopodobieństwo to mierzy się na poziomie około 80%. Wynika to z faktu, że z reguły brane są pod uwagę tylko relacje świadków, a ignorowane są proporcje zielonych i niebieskich taksówek w mieście. Zeznanie świadka jest uważane za reprezentatywne. Ignorowanie części informacji wpływa na podejmowane decyzje i prowadzi do błędnego osądu sytuacji. Wynika on właśnie z tego, że nasz mózg poszedł na skróty i przyjął tą informację, która wydawała mu się bardziej wiarygodna, pomijając informację stricte merytoryczną związaną z proporcją taksówek w mieście. Tak jak zaburzone jest postrzeganie rzeczywistości w powyższych przypadkach, tak samo zaburzone jest postrzeganie rzeczywistości na rynku giełdowym. Oznacza to, że gracze podejmują decyzje pod wpływem bardzo silnych emocji, jakimi jest ignorancja, chciwość, strach, nadzieja, duma, żal i złość. Mózg osoby, której inwestycje przynoszą zyski, dodatkowo popada w sidła nadmiernego optymizmu. Pojawia się tak zwany efekt Boga. Inwestor wierzy w swoją nieomylność i słuszność swoich prognoz. Często traci czujność i podejmuje mylne decyzje. Z kolei ból straty jest odczuwany kilkakrotnie silniej niż satysfakcja związana z zyskiem i dodatkowo nasilony niechęcią przyznania się do błędu. Inwestor, odczuwając straty, nie jest w stanie w sposób racjonalny podejmować decyzji i bardzo często podejmuje je błędnie. Aby skutecznie inwestować na giełdzie, w pierwszej kolejności należy opanować własne emocje. Dziękuję za uwagę.